Cześć i witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku chcę omówić kwestię konwertowania zdjęcia kolorowego do zdjęcia czarno-białego w programie Photoshop. Pokażę, w jaki sposób ja to robię i dlaczego uważam, że sposób, w jaki to robię, jest prawdopodobnie najlepszym sposobem na konwersję zdjęć do zdjęć czarno-białych. Nie będę tutaj pracował z warstwami dopasowań, które mam dostępne w Photoshopie, tak jak choćby ta warstwa dopasowań czarno-białe, czy może ściągania nasycenia, a będę pracował tutaj z filtrem Camera Raw. I by taką pracę zacząć, na samym początku zduplikuję moją warstwę. Czyli ja to robię, wybierając Command lub Control i literę J, kiedy ta warstwa jest zaznaczona. Nazwę to czarno-biały efekt. I następnie, zanim przejdę do y, filtra Camera Raw, chcę to kliknąć prawym i przekonwertować na obiekt inteligentny. Dlaczego? Ponieważ kiedy, nieważne z jakim filtrem tutaj pracujemy, kiedy dodajemy efekt, chcemy mieć nad tym kontrolę, ponieważ możemy chcieć poprawić dany efekt. I dzięki konwersji do y, obiektu inteligentnego będziemy w stanie te poprawki nakładać w sposób niedestruktywny. Kiedy już to jest zrobione, ja przechodzę do Camera Raw Filter. I na samym początku możemy tutaj wybrać treatment. Naturalnie mamy kolor, możemy przejść do czarno-białego, tak by od razu przekonwertować to na zdjęcie czarno-białe. I konwertując, otrzymamy klasyczne czarno-białe zdjęcie. Bardzo często może to być już odpowiedni efekt. E, oczywiście nie mówię, że jest to odpowiedni efekt, ale może tak być. E, druga sprawa, jesteśmy, możemy tutaj wybrać różne profile czarno-białe, ponieważ tak już jest, że Lightroom i Camera Raw mają w sobie e, różne czarno-białe e, profile. Nie wszystkie będą na pewno dobrze, ale czasami warto przetestować, e, warto to przejrzeć, bo może znajdziemy coś dla naszego zdjęcia. Zamknę to teraz, nie będę tutaj korzystał z profili kolorystycznych. Kolejna sprawa, jesteśmy w stanie wygodnie w jednym miejscu manipulować światłem i kontrastem. Czy jesteśmy w stanie podnieść kontrast, jeśli potrzebujemy, jesteśmy w stanie podnieść ekspozycję, jeśli jest taka potrzeba. Jesteśmy w stanie ściągnąć trochę światła. Ja widzę tutaj na dłoniach, ono jest dosyć mocne, więc staram się to obniżyć. A jeśli chcemy podnieść cienie, jesteśmy w stanie podnieść tutaj cienie. Czyli to, co chcę pokazać, że mamy tutaj absolutną kontrolę nad rozłożeniem światła na tym zdjęciu. Oczywiście nie chcę, by to było płaskie, dlatego tutaj ostrożnie z tymi światłami, również z ekspozycją.
Kolejną rzeczą, która jest naprawdę fantastyczna, jeśli chodzi o ten sposób pracy, to jest możliwość pracy dokładnie nad elementem, który normalnie ma jakiś kolor. Przechodząc do panelu numer cztery, ten panel w tym trybie czarno-białym będzie się nazywał Black and White Mix. Mamy tutaj suwaki dla każdego koloru. Jesteśmy w stanie podnieść lub obniżyć jasność każdego koloru. Na przykład czerwony, jeśli chcę sprawić, by marynarka i spodnie modelki były jaśniejsze, po prostu podniosę ten czerwony suwak. Ostrożnie tutaj, ponieważ może być trochę tych czerwonych pikseli na skórze. Jeśli chodzi tutaj o pomarańcze i kolory żółte, no jestem raczej ostrożny. Działałoby na tym zdjęciu odrobinę, aczkolwiek często można zrujnować ten efekt, dlatego ostrożnie z tymi suwakami, jeśli chodzi o pomarańczowy i żółty w tym wypadku, zwłaszcza pomarańczowy, bo żółty to bardzo często będą liście i tak dalej, dzięki czemu tu widać, żółtym jestem w stanie rozjaśnić nieco tło. Zieleni będzie już tutaj trochę mniej, ale również mogę to rozjaśnić, jeśli chcę to tło bardziej widoczne. Tutaj nie mam wielu innych kolorów. Zależnie od tego, jakie kolory istnieją na zdjęciu, jesteśmy w stanie w taki sposób pracować. Również możemy pracować tutaj z krzywymi w jednym miejscu w tym samym trybie, jeśli będziemy chcieli podnieść jeszcze tutaj trochę kontrast na tym zdjęciu na przykład, co ja bym chciał zrobić, i będziemy w stanie osiągnąć nasz pożądany efekt. Nieważne, czy podniesiemy tutaj kontrast oczywiście z wykorzystaniem krzywych, czy z kontrastów. Grunt w tym, że praca z wykorzystaniem filtra Camera Raw da nam kompletną pracę od podstaw do dopieszczenia każdego elementu pracy z efektem czarno-białym. Kiedy już to jest zrobione, ja wybieram OK, a kiedy uznaję, że coś tutaj jest na przykład do poprawy, to jako że pracuję właśnie z obiektem inteligentnym, jestem w stanie wrócić i różne elementy poprawić. Na przykład nie chcąc tutaj kontrastów krzywych, mogę to ściągnąć, mogę zmniejszyć kontrasty tutaj, jeśli będę chciał, mogę je zwiększyć, a następnie ponownie wybrać OK i ten efekt zostanie uaktualniony. Dzięki za oglądanie. Chciałbym przypomnieć o darmowym kursie dostępnym na mojej stronie Poznaj Photoshop. Jest to wstęp do retuszu, jest to kurs darmowy, wprowadzający, tak by zapoznać się, o co chodzi tutaj w profesjonalnym retuszu. Dla tych zainteresowanych bardziej mógłbym polecić na przykład moją kolekcję bestsellerów, co jest na przecenie. Cena będzie rosła, ponieważ będą tutaj dochodziły nowe rzeczy, jednak ze zniżką ta cena nie powinna wysoko rosnąć, więc czasem ta cena będzie szła w górę. Dla zainteresowanych myślę, że jest to dobry pakiet. Mnóstwo godzin lekcji, mnóstwo materiałów dodatkowych, więc zapraszam. A ze strony poradnika dzięki za oglądanie i do usłyszenia niebawem w następnym poradniku.